Do piłki pomocnik Lechii Gdańsk. Kubicki i Van der Hart. Kubicki, Van der Hart miał już piłkę na ręce, ale, ale jednak jeden do zera dla Lechii.
Tak, mocne uderzenie teraz Kubickiego, natomiast Van der Hart był bardzo bliski skutecznej interwencji.
Coś się wydawało, że to odbije.
Tak, poszedł jedną ręką. Myślę, że tutaj gdyby dwie... Jeszcze chciałbym zobaczyć, ale wydaje mi się, że tak, rzeczywiście jedna ręka, dwie ręce tutaj by na pewno spowodowały, że odbiłby tą piłkę.
jeden do zera dla Lechii, a teraz Gytkjaer. Już na sam początek rzuca swojego najlepszego strzelca Dariusz Żuraw.
Najlepszy strzelec. To też jest ważne, żeby dobrze, dobrze rozpocząć.
Gytkjaer i Alomerović. Gytkjaer, gol!
Tak, piekielnie mocne uderzenie. Alomerović bez szans. Czekał do samego końca. Tak, tutaj zareagował dopiero po, po uderzeniu. Absolutnie nie miał najmniejszych szans.
Rafał Pietrzak.
Dobry mecz, dobry mecz Pietrzaka, asysta.
Nie tylko za tą asystę go chwalimy, ale generalnie
Dobre spotkanie.
bardzo dobre to jego dośrodkowania, wejścia, wyprowadzanie piłki. Lewa noga oczywiście. Tańczy Van der Hart i broni! Cały czas jeden do jednego, ale pudło zawodnika
Ale widzimy, coś się chyba stało bramkarzowi Lecha Poznań, bo od razu podniósł, podniósł rękę.
Lechii.
Zobaczymy, czy to, ale interwencja naprawdę kapitalna.
Co tu się mogło zdarzyć?
Tak, ja nie wiem, czy tutaj nie spadł na piłkę łokciem troszkę. Troszkę ta piłka gdzieś została mu pod ręką.
Tak nienaturalnie łokieć wygięty.
I zmiana. Pokazuje tutaj lekarz, że coś się poważnego stało. A więc nie będzie mógł dalej kontynuować.
No nieprawdopodobna e, dramaturgia tego spotkania. Broni Van der Hart uderzenie Pietrzaka i będzie musiał zejść z boiska.
Chociaż
Nie, pozbierał się. A teraz Moder.
Moder i gol! Pewnie to zrobił.
Tak, mocny strzał po ziemi. Jest bramka. No tam chyba była troszkę panika. Sygnał do ławki. Myślę, że tutaj trener Dariusz Żuraw już był przerażony tym, tym faktem, że będzie musiał zmieniać swojego bramkarza. Jednak Van der Hart pokazuje, że jest twardym, twardym facetem.
Zwoliński podchodzi do piłki. Niezłą zmianę dał w tym meczu. Naprawdę spore zagrożenie stanowił. No i uwaga. Zwoliński gol!
Tym razem pewnie Zwoliński. Zdarzyło mu się w lidze nie strzelić rzutu karnego. Tym razem wytrzymał ciśnienie, precyzyjnie uderzył do samego końca, patrzył na, na bramkarza. Tak zastanawiam się, czy brak reakcji teraz Van der Harta.
Nie był spowodowany tym urazem.
To tak, to, to też no widzimy, tak, tak, że coś chyba jest jednak nie tak.
Trzyma się cały czas gdzieś tam. No i popatrzmy, gol! Szatka.
Ale Alomerović tym razem wyczuł intencję strzelającego, natomiast no też dobry strzał, precyzyjny.
trzy do dwóch.
Też, też widzimy, wiele nie brakło.
Potężne gwizdy. Kryeziu. Musi to strzelić Kryeziu. Pudło! Broni bramkarz Lecha.
Ale <laughs> coś nieprawdopodobnego. Yy, jeszcze tak nienaturalnie, bo nie, nie lewą ręką, tylko prawą yy, Van der Harta, więc zobaczymy teraz prawą, prawą ręką. Widzimy, że tutaj gdzieś broni tej lewej swojej ręki. Kapitalna interwencja, no naprawdę.
To, co stracił w oczach kibiców w kilku spotkaniach, to tutaj odbudowuje.
No myślę, że tak. Nadrobi to z nawiązką, bo wygląda to naprawdę dobrze z jego strony.
Marchwiński. Marchwiński pudło.
A więc jeszcze, jeszcze będą emocje. Alomerović dał, przedłużył nadzieję swoim kolegom. Lekko, lekko teraz tutaj źle wykonany rzut karny Marchwińskiego.
trzy do dwóch.
I Flavio Paixão. Tańczy w bramce Van der Hart, Paixão strzela, gol.
Tak, pewna teraz jedenastka w wykonaniu Paixão. Mocny, precyzyjny strzał. No, praktycznie bez szans tutaj, pomimo tego, że poszedł w ten róg Van der Hart, to na tyle był to precyzyjny i silny strzał, że nie miał najmniejszych szans. Dani Ramirez. Też świetny dzisiaj występ tego zawodnika.
No i popatrzmy, to jest kluczowy moment.
Czy przypieczętuje awans do finału?
Ramirez, Alomerović. Ramirez, pudło!
Coś nieprawdopodobnego. sto dwadzieścia minut było naprawdę e, dużych emocji. Rzuty karne, <laughs> rzuty karne również. No wszystko mieli piłkarze Lecha Poznań, już można powiedzieć nawet w tych rzutach karnych e, pod kontrolą. Dwa obronione, e, jed, dwie obronione jedenastki przez Van der Harta. I dwóch piłkarzy pod rząd nie strzela.
Gajos. Tyle lat spędził tutaj w tej drużynie w Poznaniu. Teraz ma szansę przyłożyć się do awansu Lechii Gdańsk do finału. Gajos, gol!
Ależ dramaturgia. I teraz Kamil Jóźwiak, no na pewno czuje, czuje to obciążenie, które niewątpliwie, niewątpliwie na nim jest. Wszystko tutaj się odwraca, a więc no zobaczymy, zobaczymy, czy wytrzyma.
Naprawdę już w tym meczu podczas gry pokazywał, że potrafi brać ciężar na siebie, że jest już dojrzałym zawodnikiem, gotowym do wyjazdu zagranicznego, bo o tym się mówi od, od dłuższego czasu. Różne sprawy powodowały, że w końcu nie, nie wyjechał. Czy też do gry nawet w reprezentacji Polski, do której jest już powoływany. No ale chyba nie da rady. Golkiper Lecha Poznań.
Tak, żegnany teraz oklaskami, zbyt duże ryzyko. Pewnie też ból jest, adrenalina oczywiście, natomiast każdy kolejny upadek powodował, że coś tam mogło się naruszać i dlatego e, zmiana. Natomiast no i tak, teraz e, najważniejsze zadanie przed Kamilem Jóźwiakiem. On musi strzelić tą bramkę.
Miłosz Mleczko już tam gdzieś zmierza do boku. Pytanie, czy, czy będzie grał jeszcze.
Dokładnie.
Czy będzie miał swoją szansę. Jóźwiak i Alomerović. Teraz pod większą presją zawodnik Lecha Poznań. Potężny rozbieg Jóźwiak, ależ pudło!
Coś nieprawdopodobnego.
Lechia Gdańsk zagra w finale Pucharu Polski. Jeden z najlepszych zawodników w tym meczu pudłuje i to w taki sposób. No futbol bywa przewrotny, futbol nie jest sprawiedliwy. Inna rzecz, że Lechia była systematyczna i naprawdę ciężko tutaj na ten